Cześć kochani, witajcie na moim kanale i dziś odpowiem Wam na pytanie, które bardzo często pojawia się w komentarzach oraz w wiadomościach prywatnych na moim Instagramie. Zapraszam Was tak w ogóle do followowania mnie na Instagramie. Zachęcam też, jeżeli ten odcinek przypadnie Wam do gustu, żeby dać mi łapkę w górę, zostawić komentarz oraz żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi tematami. Temat, który bardzo często się przewija, to jak zacząć pracować w modelingu. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tych hałasów, ale niestety mam budowę tuż obok mojego domu i nic nie mogę z tym zrobić. Podobno za kilka dni już przestaną tutaj hałasować, no ale ja chcę nagrać ten odcinek już dzisiaj. A więc pytanie dotyczące tego, jak zacząć, jak wystartować w modelingu. Słuchajcie, nie martwcie się, dlatego że wystartowanie w modelingu nie wygląda wcale tak samo jak w Top Model. Nikt nie będzie się z Was śmiał, nikt nie będzie Waszych zdjęć nigdzie upubliczniał, tak jak to robił Marcin Tyszka, który wyśmiewał się z dziewczyny, która nie przeszła do domu modelek. Takie rzeczy nie mają miejsca. Poza tym pamiętajcie, że jest RODO. Jest kilka dróg, w jaki sposób można rozpocząć modeling. Ja na przykład miałam taką sytuację, że zaczepiła mnie skautka na ulicy i spytała, czy nie chciałabym pracować jako modelka. Zaprosiła mnie do agencji, przyszłam na casting, no i tak to wszystko ruszyło. Oprócz tego często skauci zaczepiają modeli albo modelki na mediach społecznościowych. Ja bardzo często dostawałam wiadomości na Facebooku albo na Instagramie, tak też się dzieje. Ale nie martwcie się, bo jeżeli nikt Was nie zaczepi, to moim zdaniem najskuteczniejszą metodą jest to, żeby wziąć los w swoje własne ręce i po prostu wysłać zgłoszenie do agencji. Przede wszystkim najważniejszą sprawą jest to, żeby poszukać odpowiednich agencji. Przygotujcie sobie całą listę agencji modelingowych dostępnych w Waszym mieście albo w jakimś większym mieście, które jest w miarę blisko Was, albo w Warszawie. W Warszawie jest większość najlepszych agencji, ale są też całkiem dobre agencje w innych miastach, takich jak Kraków czy Wrocław chociażby. A teraz zaczynają się pierwsze schodki. Musicie sprawdzić, do których agencji warto w ogóle się zgłaszać, bo to, że jakaś agencja ogłasza się, że załatwia kontrakty zagraniczne, to nie oznacza, że ona jest dobra i że Wam się będzie z nimi w porządku pracować. To, że jakaś agencja była najlepszą agencją w Polsce 5 lat temu, to nie oznacza, że ona nadal jest dobra. Agencje bardzo szybko zdobywają silne pozycje, a potem większość z nich niestety podupada i nie warto z nimi podpisywać kontrakty. Ja pamiętam, że za moich czasów jedna z najlepszych agencji to były agencje Orange Models i Mango Models, a potem tyle syfu wypłynęło. Ja w ogóle też byłam z Orange Models. No i nie dociągnęłam nawet do końca kontraktu mojego, ale to jest dłuższa historia. Dlatego polecam Wam przygotować sobie listę agencji, a potem wpisujcie nazwę agencji na Google i scrollujcie, szukajcie wszystkich aktualnych informacji, które możecie znaleźć na forach. Możecie też na forach internetowych założyć temat i zapytać się, słuchajcie dziewczyny, faceci, jak Jak oceniacie współpracę z taką i taką agencją? Pamiętajcie, żeby pytać się ludzi i nie sugerujcie się takimi opiniami, wiecie, na fanpage'ach i tak dalej, bo one mogą być przekupione po prostu, co tu dużo mówić. Sprawdzajcie dokładnie i szczegółowo, dlatego że jeżeli traficie do złej agencji, to niestety będziecie się długo męczyć. Ale wszystkie informacje można znaleźć w sieci. Zachęcam Was do dokładnego sprawdzania. Jeżeli już wiecie, do których agencji chcecie wysłać zgłoszenia, to wejdźcie na strony internetowe tych agencji i tam na pewno powinna się znaleźć taka zakładka zostań modelką, zostań modelem albo zgłoś się do nas, coś takiego. Wyślij zgłoszenie i teraz zobaczcie, co jest napisane w tej zakładce, dlatego że tam będą dokładnie napisane wymagania. To znaczy, będzie napisane, ile powinniście lub powinniście mieć wzrostu, jakie powinniście mieć wymiary, co trzeba w zgłoszeniu zawrzeć. To znaczy, najprawdopodobniej, no zawsze agencje chcą, żebyście wysyłali polaroidy i ja nagram oddzielny odcinek, w którym pokażę Wam, jak przygotować polaroidy. To są bardzo proste, naturalne zdjęcia. Jeżeli chodzi o dziewczyny, to w kostiumie kąpielowym, na jakimś jednolitym tle najlepiej. Jeżeli chodzi o facetów, to to są zdjęcia w zwykłym t-shircie oraz zdjęcia bez t-shirta w jakichś, nie wiem, jeansach czy coś takiego. Bardzo, bardzo proste zdjęcia, najlepiej w naturalnym świetle i dziewczyny jak najmniej makijażu. To są zdjęcia, dzięki którym agencja zobaczy, jak Wy naprawdę wyglądacie i to są zdjęcia, które zawsze są wysyłane do agencji zagranicznych, kiedy agencja matka Wam będzie szukała już kontraktu. Oprócz tego nie każda agencja, ale większość agencji będzie chciało zobaczyć też film, na którym robicie catwalk albo taki, na którym się przedstawiacie. Takiego filmu z catwalkiem czasami agencje nie wymagają, bo wiadomo, że jeżeli jesteście początkujący, no to nie za bardzo wiecie jeszcze, jak to robić, prawda? Ale taka wizytówka jest dosyć często wymagana. Każda agencja może mieć jakieś zupełnie inne życzenia. Jakaś agencja może zażyczyć sobie zdjęcie dłoni, albo mogą Wam dokładnie podkreślić, że agencja chce zobaczyć zdjęcia, na których się również uśmiechacie, tak żeby zobaczyli, jaki macie uśmiech. Musicie dokładnie wszystko przeczytać i krok po kroku przygotować to, o co prosi Was agencja. Kiedy wejdziecie w taką zakładkę wyślij zgłoszenie, czy jakkolwiek te agencje będą to nazywać, to zobaczycie, że wiek jest również bardzo istotny, zwłaszcza jeżeli chodzi o dziewczyny. W bardzo dużym skrócie na stronach internetowych agencji modelingowych dokładnie macie wypunktowane, co przygotować, co wysłać i musicie po prostu wszystkie te informacje zgromadzić, wszystkie filmy, wszystkie zdjęcia zgromadzić i wysłać swoje zgłoszenie. I teraz naprawdę nie bójcie się, jeżeli nawet jakaś agencja nie będzie chciała Was przyjąć i jeżeli wyślecie zgłoszenie do jednej agencji, dostaniecie odmowę, to nie poddawajcie się, bo to nie znaczy, że wcale się nie nadajecie do pracy.
Odmowa oznacza, że konkretna agencja nie chce ryzykować, inwestując w Was pieniądze. Ale może się zdarzyć tak, że jeżeli wyślecie zgłoszenie do 7 agencji, to pierwsza agencja powie nie, a 6 kolejnych powie tak. Takie rzeczy też się dzieją, to jest normalna sytuacja, nie poddawajcie się. Jeżeli zdarzy się tak, że spełniacie wymagania takie formalne, jeżeli chodzi o wzrost, jeżeli chodzi o wymiary, ale żadna agencja nie zgodziła się na to, żeby przyjąć Was pod swoje skrzydła, to jest jeszcze jedna możliwość, którą możecie wykorzystać. Ja polecałabym Wam umówić się na sesje zdjęciowe z fotografami, tak zwane TFP, czyli zdjęcia za pozowanie. Jeżeli macie ochotę, to możecie też umówić się na zdjęcia płatne, ale bądźcie bardzo, bardzo, bardzo wybredni. Nawet jeżeli chodzi o zdjęcia za darmo, to bądźcie wybredni, umawiajcie się tylko z dobrymi fotografami. To, że ktoś Wam powie, że jest fotografem z 20-letnim doświadczeniem, nic nie znaczy. Bo jeżeli będzie ta osoba miała słabe, beznadziejne zdjęcia, to Wy na tym nic nie zyskacie. Co więcej, jeżeli ktoś jest słabym fotografem, to zrobi Wam krzywdę i będzie Was źle instruował, jeżeli chodzi o pozowanie. Poza tym może troszeczkę podburzyć Wasze poczucie własnej wartości. Bo jak zobaczycie, że wyglądacie okropnie na zdjęciach, a naprawdę jeżeli fotograf nie umie grać światłem, to sprawi, że będziecie wyglądać okropnie, to no cóż, nie będziecie się pewnie czuli, a pewność siebie podczas sesji zdjęciowych jest niezwykle istotna. Ale jeżeli umówicie się na sesje zdjęciowe z dobrymi fotografami i zbudujecie swoje portfolio, my na portfolio mówimy zazwyczaj book. Book, dlatego że na castingi zagraniczne albo w ogóle na castingi modele chodzą z książką, z takim albumem, do którego my wkładamy zdjęcia. No i zawsze mówi się książka albo book. Jak wyjedziecie za granicę, to książka oczywiście się nie mówi, mówi się book. I jedną z największych inwestycji, jeden z największych kosztów, jakie ponoszą agencje matki, to są właśnie zdjęcia, to są sesje zdjęciowe, więc jeżeli odejmiecie ten koszt i zdejmiecie ten ciężar z agencji i będziecie mieli przygotowane portfolio, no to większa ilość agencji może być zainteresowana współpracą z Wami. To jest moja rada w tym temacie i chciałabym jeszcze raz podkreślić. Modeling nie wygląda tak jak program Top Model. Nie bójcie się, że ktoś Was wyśmieje. Nie bójcie się, że ktoś będzie Wasze zdjęcia upubliczniał. To jest nielegalne. I jeżeli zostaniecie zaproszeni na casting do agencji modelingowej, to również nie bójcie się, większość bookerów nie będzie Wam chciała dowalić za wszelką cenę. Jeżeli jakaś agencja nie będzie zainteresowana współpracą z Wami, to powiedzą Wam to w sposób przyjemny i elegancki. Ja dostałam kilka odmów współpracy z niektórymi agencjami polskimi.
I w ogóle się tym nie przejęłam, dlatego że miałam 2 razy więcej jeszcze agencji, które były zainteresowane współpracą ze mną, więc mi to tak naprawdę nie zrobiło jakiejś wielkiej różnicy, tak w 100% szczerze mówiąc. Dlatego nie pytajcie się mnie, czy nadajecie się, czy się nie nadajecie, tylko wysyłajcie zgłoszenia do agencji, bo to właśnie opinia agenta czy agencji matki jest najważniejsza i to od nich zależy, jak szybko i czy w ogóle zaczniecie pracować w tej branży. Także wysyłajcie zgłoszenia, a jeżeli nie jesteście pewni, jak przygotować polaroidy, to już niedługo taki odcinek tutorialowy pojawi się na moim kanale i mam nadzieję, że nie będzie tych hałasów, mam też nadzieję, że aż tak bardzo ich nie słychać. To na dziś już wszystko. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to śmiało piszcie w komentarzach w zakładce społeczność na YouTubie. Tam stworzyłam takie Q&A modelingowe i proszę wrzucajcie wszystko do tego jednego wątku, będzie mi łatwiej odpowiedzieć na Wasze pytania. A na dziś to już wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli podoba Wam się to, co robię oczywiście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!